Witam w ostatniej części programu Jestem jaki jestem Ring. Zanim przejdziemy do najciekawszych, zdecydowanie najciekawszych momentów z domu, z życia państwa Wiśniewskich, to wróćmy na chwilę do sondy es em esowej, którą rozpoczęliśmy kilkanaście minut temu, a właściwie jesteśmy już przy wynikach tej sondy, Michał. Pytanie było takie, czy twój występ w Niemczech, w Eurowizji, Eurowizji niemieckiej to zdrada, to przejaw zdrady i
A ile przyszło es em esów?
tego ci w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć, natomiast y, chyba ucieszy cię wynik. dziewięćdziesiąt jeden procent tych, którzy przysłali es em esy, twierdzą, że to była zdrada, czy nie?
No nie, no mam nadzieję, że nie.
No to masz dobrą nadzieję. Tak, dokładnie jest tak, jak mówisz.
To widzisz, widzisz, Hubert, ja mam...
Natomiast, natomiast ja już, ponieważ wynik jest no, powalający.
Ja mam niestety taki wielki problem z tym, rozumiesz? Po prostu z tym akurat pytaniem i z taką, z tą sondą. Mnie nie cieszy dziewięćdziesiąt jeden procent, tylko mnie martwi dziewięć procent.
Ciebie martwi dziewięć procent.
Bo słuchajcie, kochani, teraz już tak, ja, ja w ogóle się nie bawię w politykę, więc zapomnijmy o tym. Ale wiecie, co to jest żałosne, bo pokazujecie po prostu goły tyłek przed Europą. To jest... Em, ja sobie zdaję sprawę z tego, że ktoś może to <laughs> odbierać politycznie, ale akurat w tym temacie e, znaczy, że mamy dziewięć procent.
No myślałem, że, Michał, myślałem, że będziesz zadowolony.
Nie chcę nazwać tego po imieniu.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden procent myślałem, że będziesz zadowolony, ale rozumiem, że cię martwi dziewięć procent.
Nie chcę nazwać tego.
Masz do tego prawo, ale ja proponuję, ja proponuję, żebyśmy ten temat zamknie, zamknęli.
Nie, bo ja zawsze podchodzę. Jestem bardzo zadowolony, że dziewięć.
Pamiętaj, że to jest program na żywo, musimy się trzymać e, tego, co jeszcze zaplanowaliśmy, a
Nie! Nawet na żywo nie mogę tego znieść.
nawet na żywo nie możesz tego znieść.
Nie.
Wytrzymaj, spróbuj, proszę cię. Tymczasem chciałbym, żebyśmy sobie teraz przypomnieli, co działo się w twoim domu, w domu państwa Wiśniewskich przez ostatni, sam tego chciałeś, <laughs> przez ostatni tydzień.
Może lepiej nie.
Zobaczmy.
Ach.
Dadzą mi auto i chatę i pozdrowię w telewizji tatę.
Sowa, tu mandaryna.
Mam patrzeć czy nie patrzeć? Setz dich her, mein Kind. Keiner weiß, was dir...
Zawsze pójdę w twoją stronę, więc nie oglądaj się, za chwilę cię dogonię. Zawsze pójdę w twoją stronę, nieważne jak i gdzie, powiodą nieostrożne myśli twe.
A co takiego zrobiłem?
No widziałeś.
Choć to bardzo trudna rzecz.
Żałosne. Nie powinnaś nic robić już w ogóle. Amatorko ty jedna. Nie przejdzie ci to po prostu. Nie przejdzie ci.
Kochać
Jesteś po prostu głupia, bo pocałowałem cię, po, pocałowałem yy, w policzek.
Michał? Z e, ostatnich fragmentów zorientowałem się, że był jakiś problem między wami. Zazdrość. Marta często jest zazdrosna?
Jest zawsze zazdrosna. Ja, ja kocham tą zazdrość, tylko że ona teraz, ona teraz dostała takiego...
Ale ona chyba jej nie kocha, bo nie ma jej dzisiaj z nami wieczorem.
No dzisiaj jej nie ma.
Szkoda.
Ale, ale powiem ci, że y, ostatnio wracałem samochodem właśnie z Kilonii i oprócz tego, że wszyscy mówili, nie przejmuj się, Michał, że przegrałeś w Niemczech. To taka pani goniła mnie samochodem, zresztą z mężem i z dzieckiem i słuchaj, nie powiem ile jechała, bo to by było, ale bardzo gorąco pozdrawiam, mieszka bardzo y, blisko granicy. I oni siedzieli wszyscy razem. Córka, która słucha muzyki i, i oni, którzy oglądają program. I ona y, mówi, pozdrów mandarynkę, wszystko będzie dobrze, mężczyźni tacy są, po takiej powiedz.
Tak.
A ten facet mówi, Michał, nie poddawaj się, trzeba trzyma.
Słuchaj, różne są sposoby. Różne są sposoby na to, żeby e, załagodzić taki konflikt. Każdy ma swój sposób. My tu w tym programie chcielibyśmy ci zaprezentować nasz sposób, e, który jest jednocześnie prezentem, dobrze?
Ale chciałem wam wszystkim powiedzieć, chciałem wam wszystkim powiedzieć, że pomimo, że y, nie ma Marty, to tak naprawdę staram, y, staram się zrobić wszystko, bo tak sobie w Niemczech zdałem sprawę z tego, jak łatwo jest stracić. I pewnie jeszcze nie raz odwalimy taką siarę, <laughs> że aż będzie wstyd na całą Polskę, a żeby była jasność, sześć milionów Polaków siedzi przed telewizorami.
Tak.
Ale, ym, ale obiecuję wam, że będę się starał robić, bo bardzo łatwo jest stracić.
Ale, ale to niesamowite. Mówię mu, że jest prezent. W ogóle nic kompletnie go to nie interesuje. Michał, jest prezent dla ciebie i to jest taki prezent, który tak, sam się rozpakuje. Poczekaj, czekaj, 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 chodź, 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 chodź. Chodź, Michał, bardzo cię proszę, bo to jest prezent, to jest taki nietypowy prezent dzisiaj wieczorem, na zakończenie programu, który sam się rozpakuje i sam się zaprezentuje. Gotów?
Jak się sam <laughs> rozpakuję.
A no zobacz. Bardzo proszę, żeby...
A ja lubię ciągnąć za wstążki.
Proszę zobaczyć prezent w tej chwili sam się rozpakowuje.